Dochodzi północ. Zostało dwadzieścia cztery godziny do ciszy wyborczej. Czyli to jakby ostatnie słowo moje. Bardzo jestem zdenerwowany, bo to naprawdę bez żadnych żartów i przesady moment dziejowy dla tego nieszczęsnego, obecnie nieszczęsnego kraju. O, życzę mu wszystkiego najlepszego. Dzisiaj pan prezes wyszedł z, ze swojej samotni i miał orędzie do młodzieży o Polsce, która jest, no nie padnijcie na ziemię, wyspą wolności. Coś nieprawdopodobnego. Już teraz chyba powinni wszyscy zobaczyć, że jest to człowiek zupełnie, mówi się takie, takie już wyświechtane słowo, wyobcowany z rzeczywistości. Tak. On w ogóle nie zdaje sobie sprawy. On naprawdę chyba w to wierzy. Wierzy w to, że on niesie kaganek wolności, kaganek dobra, że on zbawia naród. Jezu Chryste, ludzie głosujący, popatrzcie na niego, pomyślcie o nim. To jest to źródło zła, to drzewo wiadomości złego, samego złego. To jest człowiek, który prowadzi nas do przepaści, a mówi, że w tej przepaści będzie raj. Przepraszam, ale jestem naprawdę bardzo przejęty. Liczę na to, że kiedy Duda przed chwilą, jeszcze ostatnie tam informacje w telewizji obejrzałem, Duda nie zyskał nic, oczywiście z tym wariatem Trumpem, wart pac pałaca i pałac paca. I może nie będzie miał tych iluś tam głosów gorzej, bo zmanipulowanie tych naszych Polaków za granicą, którzy prawdopodobnie albo nie dostali tych kart wyborczych, albo nie zdążą ich odesłać, bo to wszystko jest tak pomyślnie, pomyślnie, pomyślnie dla nich, dla Wyspy Wolności <laughs> zrobione. No nic. Chciałem powiedzieć, módlmy się. <laughs> Mój Boże, ja, ja przecież niewierzący. Ach, kto się modli, kto wierzy, to niech, niech się modli i niech się nawet modli za tych, którzy się nie modlą, byle, byle Rafał Trzaskowski wygrał. I tutaj myślę, nie trzeba prosić, bo chyba samce, które są, które rywalizują z Trzaskowskim, chyba przejrzały na oczy, zrozumiały, że, że jeżeli oni nie przejdą do tej drugiej tury, no to powinni, powinni namawiać, żeby głosowali ci ich zwolennicy za Trzaskowskim, mam nadzieję. Nie wiem, mam jeszcze jakieś lekkie obawy co do Biedronia. Dziwne, prawda, że ja do Biedronia mam jakieś zastrzeżenia. No mam, mam. No ale co było, to było. Człowieku, schowaj do kieszeni swoje, bo ja wiem co, nawet nie fumy chyba, nie wiem co, ale schowaj do kieszeni i całym, całym sercem, całym rozumem nawołuj do tego, żeby, no żeby głosowano na, na, na Trzaskowskiego. No nic, już jest po północy trochę, godzina duchów. Duchy i wy sprawdźcie, żeby kto się waha, żeby pomyślał, albo nie, żeby w ogóle nie myślał, tylko po tej ciszy wyborczej poszedł i głosował. Ja też będę głosował, tak. Dzisiaj latałem po urzędach, bo mnie odsyłali od jednego do drugiego. Przecież ja jestem bezdomny, przecież jestem bezdomny przez tego sukinsyna Krystiana Legierskiego, byłego radnego miasta stołecznego Warszawy. O, już po wyborach ja zacznę swoją taką krucjatę o tym człowieku. Hmm. Nikt się pewnie już nie będzie oburzał na tego sukinsyna, przez którego jestem bezdomny. Ale ja to ja. Ale Mariusz Cychowski, który przez lata wyzywał go od złodziei i tak dalej, bez echa ze strony tamtego, został totalnie poszkodowany. No nic, wystąpię, wystąpię na, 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 na ścieżkę raczej prześmiewczo, bo kogo to obchodzą dzisiaj, kiedy poseł Szczerba i poseł Joński bardzo dzielnie tropią, tropią tego, <laughs> tego ministra Szumowskiego, tego Ciechowski, tak, chyba tak się nazywa ten jego koleś i prawa ręka, że to chyba taki Legierski nie będzie już robił wielkiego wrażenia jego nieuczciwości, ale może ja będę robił swoje. Posłowie, panie Michale Szczerbo, panie Joński, działajcie, działajcie i po wyborach do skutku.
No a my wszyscy głosujmy!